Witam w Geometrywialnie. W tym materiale trochę więcej teorii na temat stosunku odcinków. I zachęcam do przeanalizowania tego tematu razem ze mną. Czym jest stosunek odcinków? Ja przygotowałam wcześniej kilka różnych odcinków, zaznaczając ich długości A B dwadzieścia pięć centymetrów, C D piętnaście centymetrów, E F pięć centymetrów, G H półtora decymetra i J trzy decymetry. Stosunkiem odcinków nazywamy iloraz długości dwóch odcinków. Weźmy pod uwagę odcinek A B oraz odcinek C D. Stosunkiem tych odcinków będzie iloraz długości odcinka A B oraz odcinka C D, co możemy zapisać równoważnie jako dzielenie długości odcinka A B przez długość odcinka C D. Iloraz ten nie zależy od jednostki, w jakiej wyrażone są dane odcinki. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli odcinek A B i C D wyrażone są w centymetrach bądź w decymetrach, to stosunek tych odcinków będzie taki sam. Zwróćcie uwagę, długość odcinka A B to dwadzieścia pięć centymetrów, długość odcinka C D piętnaście centymetrów. Centymetry skracają się i możemy jeszcze dokonać skrócenia. A zatem stosunek tych odcinków wynosi pięć trzecich. Gdybyśmy odcinki te wyrazili w decymetrach, dwa i pół decymetra długość odcinka A B, półtora decymetra długość odcinka C D. Oczywiście decymetry nam się skracają. Z własności dzielenia należałoby przesunąć przecinek w prawą stronę, tak aby uzyskać liczbę całkowitą. Oczywiście jak działamy na mianowniku, musimy podziałać również na liczniku. Otrzymujemy w wyniku przekształcenia dwadzieścia pięć piętnastych i ostatecznie również pięć trzecich. A zatem stosunek dwóch odcinków nie zależy od jednostki, w jakiej wyrażone są te odcinki. Nie może być sytuacji, w której odcinek A B wyrażony byłby w centymetrach, a odcinek C D w decymetrach. Taka wartość jest nieprawdziwa i nie jest stosunkiem dwóch odcinków. O czym warto jeszcze pamiętać w kwestii stosunku odcinków? Jeżeli weźmiemy pod uwagę stosunek odwrotny, czyli C D do A B, to on oczywiście nie będzie równy stosunkowi A B do C D. Obliczmy ten stosunek, czyli to będzie piętnaście. Zostawiam już centymetry, nie wpisuję tutaj. dwadzieścia pięć po skróceniu trzy piąte. Czyli wartość ta jest wartością odwrotną, czyli stosunek A B do C D nie jest równy stosunkowi C D do A B. Stosunek odcinków wynosi dwie trzecie. Jeden z boków ma miarę dziesięć centymetrów. Oblicz miarę drugiego odcinka. To zadanie w ogóle nam nie definiuje e, żadnych konkretnych odcinków, dlatego my musimy sobie takie odcinki założyć. Niech zatem A B i C D będą odcinkami, których stosunek wynosi dwie trzecie. To są obrane przeze mnie dwa dowolne odcinki A B oraz C D. Przy czym zwróćcie uwagę, jeden z boków ma miarę dziesięć centymetrów. Oznacza to, że nie jest z góry powiedziane, który odcinek to dziesięć centymetrów. A zatem musimy wziąć pod uwagę dwa warianty, czyli dwa rozwiązania tego zadania. Wariant pierwszy będzie taki: stosunek odcinków A B do D C równa się dwie trzecie i przyjmuję, że odcinek A B ma miarę dziesięć centymetrów. To będzie pierwszy wariant, a więc podstawiam. Pomijam już jednostki, są to centymetry, a zatem długość odcinka C D też będzie wyrażona w centymetrach. Może zapiszę, że szukamy długość C D, czyli dziesięć do nieznanej długości C D równa się dwie trzecie. Tego typu równanie najlepiej rozwiązywać w tak zwaną metodą na krzyż, czyli mnożymy ze sobą wyrazy skrajne i wyrazy środkowe. dziesięć razy trzy równa się dwa razy x. trzydzieści równa się dwa x, obustronnie dzielę przez dwa, otrzymując długość odcinka C D piętnaście centymetrów. A zatem w pierwszym wariancie C D ma piętnaście centymetrów. To będzie pierwsza odpowiedź. Drugi wariant wygląda następująco. Stosunek A B do C D wynosi dwie trzecie oraz w tym przypadku C D ma miarę dziesięć centymetrów. Szukamy długości A B, która w tym wypadku jest naszą niewiadomą x. A zatem x do dziesięciu równa się dwie trzecie. Wykonujemy mnożenie na krzyż. trzy razy x równa się dwa razy dziesięć. trzy x równa się dwadzieścia. Obustronnie dzielimy na trzy. X równa się dwadzieścia trzecich. Można zostawić w ten sposób, można wyciągnąć całości, a zatem w tym przypadku długość odcinka A B wynosi dwadzieścia trzecich centymetrów, a zatem podsumowując te dwa warianty, otrzymujemy odpowiedź. Miara drugiego odcinka wynosi piętnaście centymetrów lub dwadzieścia trzecich centymetrów.
Miara wynosi piętnaście centymetrów lub dwadzieścia trzecich centymetrów. Zwróćmy teraz uwagę na zadanie drugie. Oblicz długość odcinka C D, jeśli A B do C D równa się trzy siódme, a długość odcinka A B równa jest trzynaście centymetrów. W tym wypadku mamy dokładnie zdefiniowane wielkości, a zatem nie musimy rozpatrywać kilku przypadków. Biorąc pod uwagę nasze dane, A B równa się trzynaście centymetrów, stosunek trzy siódme, obliczam. Przepiszę równanie, podstawiam trzynaście, pomijam centymetry, do C D trzy siódme, obliczam. trzynaście razy siedem równa się trzy razy C D, czyli mamy dziewięćdziesiąt jeden równa się trzy razy C D. Dzielimy obustronnie przez trzy. dziewięćdziesiąt jeden trzecich równa się C D. W tym wypadku możemy dać odpowiedź. Można wyciągnąć całości. Zachęcam Was do przećwiczenia.